Chwała Bogu, drodzy bracia, drogie siostry. Wielki jest nasz Bóg, wspaniały jest nasz Pan i On dzisiaj pozwolił nam zgromadzić się tutaj na tym miejscu i chwała Mu za to. Za to, że nie będziemy rozmawiać o jakichś politykach, nie politykach, różnych organizacjach czy o religii, ale z Bożej łaski, Bożego miłosierdzia mamy tę możliwość otworzyć to Boże Słowo i czytać, słuchać i rozmawiać o naszym żywym Bogu. To jest coś niesamowitego i chwała Mu za to. Ja mimo, że to w środę uczyniłem, chciałbym jeszcze raz przekazać Wam serdeczne chrześcijańskie pozdrowienia z naszego zboru z Martredwic. Podziękować Wam jeszcze raz w imieniu naszego zboru za Wasze otwarte serca, za Waszą pomoc też finansową w remoncie, w którym akurat jesteśmy. Mozolimy się, że tak to powiem, pracujemy nad tym, aby wyremontować pokoje, które mamy akurat w domu modlitwy, pokoje gościnne, które nam pomagają w wielu, wielu rzeczach, pomagają w organizacji wielu spotkań. Dlatego też chciałbym Wam serdecznie podziękować. Ja podziękowałem w środę naszym braciom z waszego zboru, którzy byli też i w sposób taki czynny uczestniczyli w pewnych pracach i elektrycznych, i budowlanych. I chciałbym się troszeczkę poprawić, dlatego że zwrócono mi uwagę. Chciałbym podziękować też żonom tym braci, którzy, które puściliście swoich mężów do nas, waszym dzieciom, które też pozwoliły, że ich ojcowie wyjechali z domów i mogli nam pomóc. Niech nas, niech was wszystkich Pan Bóg błogosławi. Ja chciałbym przeczytać, rozpocząć moją usługę z drugiego listu świętego Piotra, pierwszego rozdziału i od trzeciego wersetu. Drugi list Piotra, pierwszy rozdział, trzeci werset. Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności przez poznanie tego, który nas powołał przez własną chwałę i cnotę. Chwała naszemu Bogu, drodzy bracia, drogie siostry. Ja myślę, że jesteśmy tymi, którzy wierzymy w Boże Słowo i Boże Słowo bardzo jasno, konkretnie mówi nam, że boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności. To, co mamy w naszym życiu, jest to Boża łaska i Boże miłosierdzie. To jest Boże błogosławieństwo. Przez poznanie, który, przez poznanie tego, który nas powołał przez własną chwałę i cnotę. Chwała naszemu Bogu, drodzy bracia, drogie siostry, za to, że był taki dzień, kiedy Pan Jezus objawił się nam i mogliśmy Mu wierzyć w Niego, mogliśmy oddać Mu swoje życie.
I Boże Słowo mówi dalej tak: przez które darowane nam zostały drogie i największe obietnice, abyście przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, uniknąwszy skażenia, jakie na tym świecie pociąga za sobą pożądliwość. Kiedy kolejny raz przeczytałem to miejsce Bożego Słowa, bardzo mocno dotknęły mojego serca właśnie ten czwarty werset. Przez które darowane nam zostały drogie i największe obietnice. To jest słowo, które jest skierowane do każdego jednego z nas. Abyście przez nie stali się uczestnikami boskiej natury. Ja krótko zastanawiałem się nad tym miejscem Bożego Słowa, zastanawiałem się, jak to możliwe jest, abym ja, człowiek grzeszny, człowiek, który myślę, że uczynił wiele złego w swoim życiu, który nie zasłużył na nic więcej, jak tylko na śmierć, a Boże Słowo mówi, że Bóg, że Bożą wolą jest to, abym ja stał się poprzez właśnie Jezusa Chrystusa, w którym otrzymałem największe obietnice, stać się uczestnikiem boskiej natury. Ja myślę, że kiedy myślimy i rozmyślamy o Bogu w taki sposób, jak jesteśmy w stanie to zrozumieć, wyobrażamy sobie Jego, to jest doskonałość, to jest coś, co trudno nawet opisać, określić. To jest świętość, to jest cudowność, to jest wspaniałość, to jest piękność. I Boże Słowo mówi, że Bożym pragnieniem jest to, aby człowiek był uczestnikiem Jego natury, uczestnikiem Jego doskonałości, uczestnikiem Jego wspaniałości. Boże Słowo mówi, że Bożą wolą jest i Bożym pragnieniem jest to, abym ja był uczestnikiem, abym doświadczał właśnie to, co jest najcenniejsze, najwspanialsze, najpiękniejsze, to, co nie da rady określić i ogarnąć umysłem, co, to jest to, co człowiek musi uwierzyć, że jest Bóg, który jest tak doskonały, tak święty, tak wielki, tak potężny i On chce, abyś ty i ja, abyśmy byli uczestnikami Jego natury. Ja nic tutaj nowego nie odkryję, ale chciałbym, abyśmy sobie przypomnieli pewne Boże prawdy i przypomnieli sobie, jak wielka miłość, jak wielką miłością Bóg ukochał człowieka. Wiecie, kiedy już nawet od początku popatrzymy na Boże Słowo i moment, kiedy został stworzony ten świat, wszechświat, którego widzimy, którego nie widzimy, Tam Boże Słowo mówi, że Pan Bóg powiedział, niech się stanie i stało się. I Pan Bóg tak w taki sposób mocą swojego słowa stworzył ten wszechświat. Stworzył tą przyrodę, stworzył rośliny, stworzył zwierzęta, stworzył te wiele wspaniałych ciał, które widzimy gdzieś tam na niebie. Słońce, księżyc, gwiazdy, planety. Pan Bóg stworzył to słowem. On nie uczynił tego, on po prostu mówił i to tworzyło się. I to powstawało. Ale kiedy przeczytamy w pierwszej, w pierwszej Księdze Mojżeszowej, w pierwszym rozdziale i dwudziesty szósty werset, jest napisane tak. Potem rzekł Bóg, uczyńmy człowieka na obraz nasz, podobnego do nas, i niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem niebios i nad bydłem, i nad całą ziemią, i nad wszelkim płazem pełzającym po ziemi. I stworzył Bóg człowieka na obraz swój, na obraz Boga stworzył go, jako mężczyznę i niewiastę stworzył ich. I drugi rozdział, siódmy werset. Ukształtował Pan Bóg człowieka z prochu ziemi, tchnął w nozdrza jego dech życia. Wtedy stał się człowiek istotą żywą. Myślę, że zauważamy taką delikatną różnicę w tworzeniu, które tworzył Pan Bóg do tej pory. Pan Bóg już nie powiedział, niech powstanie człowiek. No Pan Bóg, powiem taki obrazowy, ludzki sposób. Ja nie wiem, jak do końca to wyglądało, ale patrząc na Boże Słowo i na opis, Pan Bóg tak by uczynił swoimi rękoma. Ukształtował człowieka z prochu ziemi. Wiecie, ta relacja tego tworzenia Boga i człowieka była inna. To nie było tylko moc słowa, ale jego dotknięcie. Wiecie, dla mnie to jest pewien obraz pewnej Bożej miłości, pewnego Bożego pragnienia, które Bóg chce mieć ze swoim stworzeniem, z człowiekiem, taką niesamowitą relację, taką osobistą relację. Tam nie było powiedziane, niech powstanie człowiek, ale Bóg ukształtował go. Pan Bóg go uczynił swoimi rękoma, On go ukształtował i w taki sposób właśnie powstał człowiek. Już od samego początku możemy zobaczyć niesamowitą Bożą miłość do człowieka. Dlatego, że Bóg pragnie mieć kogoś, na kogo będzie wylewał swoją miłość, dlatego, że Bóg jest miłością. I On chce mieć kogoś, z kim właśnie będzie miał tą relację, relację miłości. I kiedy popatrzymy właśnie na ten nawet początek stworzenia człowieka, to było bardzo takie charakterystyczne, takie bardzo szczególne. Ono odróżniało się od stworzenia wody, lądów, ono odróżniało się od stworzenia przyrody, zwierząt, roślin, ono odróżniało się od stworzenia dnia i, i nocy i tych wszystkich planet. To było coś szczególnego. Pan Bóg w szczególny sposób włożył w to stworzenie właśnie tą swoją miłość.
My wiemy, co za moment się wydarzyło. My wiemy, że Pan Bóg dał jedno przykazanie. Człowiek niestety nie był posłuszny, złamał je, upadł. My znamy tą historię. Wiecie, ale apostoł Jan w swoim pierwszym liście Jana, on pisze takie słowa, jest to pierwszy list Jana, czwarty rozdział, dziewiąty, dziesiąty werset. W tym objawiła się miłość Boga do nas, iż Syna swego jednorodzonego posłał Bóg na świat, abyśmy przezeń żyli. Na tym polega miłość, że nie myśmy umiłowali Boga, lecz On, że, lecz że On nas umiłował i posłał Syna swego jako ubłaganie za grzechy nasze. Chwała naszemu Bogu, drodzy bracia, drogie siostry, za to, że Bóg nie czekał na nas, nie czekał na mnie, ale On ukochał mnie szybciej i postanowił oddać swojego Syna za mnie. Postanowił oddać swojego Syna za moje grzechy, za moje grzeszne złe życie, abym miał możliwość być uczestnikiem Jego natury. Kiedy popatrzymy na Boże Słowo, Pan Bóg oddał swojego Syna. On złożył Go w ofierze za ciebie i za mnie. Za każdego człowieka. No, On oddał to, co miał najlepsze. Oddał swojego Syna. Kiedy popatrzymy na Boże Słowo, Pan Jezus mówi, że lepiej dla was będzie, jeżeli ja odejdę, bo jeżeli ja odejdę, to Bóg Ojciec mój pośle Ducha Pocieszyciela. Drodzy bracia, drogie siostry, i to się wydarzyło, wykonało się. Do dnia dzisiejszego to się wydarza w życiu wielu, którzy w to wierzą, którzy tego pragną, kiedy są ochrzczeni Duchem Świętym, którzy, kiedy są wypełniani Duchem Świętym, mocą Ducha Świętego. Drodzy bracia, drogie siostry, zwróćmy uwagę, jak Bóg, co Bóg czyni, aby człowiek był uczestnikiem boskiej natury. Aby człowiek miał tą możliwość mieć tą społeczność z Nim, aby człowiek miał możliwość powrotu do Niego. I tak jak Adam i Ewa, kiedy przed upadkiem mogli z Nim chodzić, spacerować, rozmawiać, patrzeć Mu twarz, twarzą w twarz. Tak i my dzisiaj w sposób duchowy mamy tą możliwość właśnie poprzez Bożą łaskę, Bożą miłość w ten sam sposób chodzić codziennie z naszym Bogiem, mieć tą relację, rozmawiać z Nim. I Boże Słowo, kiedy popatrzymy dalej, Pan Bóg zostawił nam swój testament, swoje słowo. Słowo, które nie zmienia się, o którym Pan Jezus powiedział: niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Drodzy bracia, drogie siostry, zwróćmy uwagę, co Pan Bóg robi, aby człowiek miał właśnie tą możliwość być uczestnikiem Jego natury. Oddaje swojego Syna, posyła Ducha Świętego, zostawia swoje słowo, wyznacza diabłu granicę i on nie może nas się dotknąć.
Otacza nas swoją opieką, ochroną. Czytaliśmy to w drugim liście Piotra, że obdarował nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności. Nie zawsze to doceniamy. Ja mówię o sobie. Nie zawsze doceniam. Nie zawsze jestem wdzięczny mojemu Bogu. A Boże Słowo mówi bardzo wyraźnie: Alek, wszystko dało, wszystko dostałeś, co ci jest potrzebne do życia. Wszystko dostałeś, co ci jest potrzebne do pobożności. Abyś był uczestnikiem boskiej natury. Kiedy popatrzymy na Boże Słowo, Pan Bóg nawet w tej swojej wielkiej miłości do człowieka, a szczególnie do swoich dzieci, do tych, którzy chcą być właśnie uczestnikami tej Jego natury, tej boskiej natury, nawet po śmierci oddzielił i stworzył dwa miejsca. I w jednym miejscu są ci, którzy umierają w Panu. Są ci, którzy oczekują na przyjście swojego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa i nie mają nawet kontaktu, albo inni nie mają kontaktu z nimi, nie mają takiej możliwości, aby w jakiś sposób wpływać nawet i tam poza, po, po śmierci na nich. Tak bardzo mocno Pan Bóg ukochał człowieka, że nawet i tam po śmierci tworzy coś specjalnego dla tych, którzy chcą być uczestnikami Jego natury. Drodzy bracia, drogie siostry, kiedy tak zastanawiałem się i zadałem sobie pytanie: Alek, dlaczego często jesteś tak uparty? Dlaczego często jesteś tak uparty i zamiast pozwolić, aby Duch Święty dotykał, przenikał, aby zmieniał twoje życie, zmieniał twoje myślenie, ty bardzo często upierasz się przy swoim. Dlaczego jesteś tak bardzo często uparty? Dlaczego nie pragniesz być i doświadczać tej właśnie boskiej natury w swoim życiu, w swoim postępowaniu, w swoim mówieniu, w swoim myśleniu, w swoim życiu? Bóg dał ci wszystko, abyś mógł być uczestnikiem Jego natury, Jego charakteru, Jego życia, Jego myślenia, Jego uczuć. On dał ci wszystko, a ty bardzo często właśnie nie do końca tego pragniesz. Kiedy tak zastanawiałem się, przyszło mi takie na myśl pewne miejsce z Bożego Słowa. Ono jest zapisane w drugim liście do Tymoteusza. Wiecie, warto przeczytać sobie to miejsce, zadać sobie pytanie, czy to, co za moment przeczytamy, jest w moim życiu. Dlatego, że bardzo często właśnie pewne niuanse, takie małe rzeczy, one wpływają bardzo często na wielkie rzeczy.
I te małe rzeczy, o których zapominamy, o których nie dbamy, które może bardzo często nie zauważamy, one wpływają właśnie na nasze decyzje, one wpływają na nasze życie. I Boże Słowo w drugim liście świętego Pawła do Tymoteusza, w trzecim rozdziale i od pierwszego wersetu możemy przeczytać takie słowa. A to wiedz, że w dniach ostatecznych nastaną trudne czasy. Ludzie bowiem będą samolubni, chciwi, chełpliwi, pyszni, bluźnierczy, rodzicom nieposłuszni, niewdzięczni, bezbożni, bez serca, nieprzejednani, przewrotni, niepowściągliwi, okrutni, nie miłujący tego, co dobre, zdradzieccy, zuchwali, nadęci, miłujący więcej rozkoszy niż Boga, którzy przybierają pozór pobożności, podczas gdy życie ich jest zaprzeczeniem jej mocy, również tych się wystrzegaj. Drodzy bracia, drogie siostry, są wymienione pewne rzeczy. Myślę, że nikt z nas nie chciałby być tutaj wpisany w ten opis. Myślę, że wszystkie rzeczy, które tutaj są wy-, wypisane, które przeczytaliśmy, one nie są piękne, one nie są dobre, one nam się nie podobają. I kiedy je widzimy w życiu innych osób, myślę, że bardzo często to zauważamy, pokazujemy, przypisujemy, oceniamy i mówimy, on taki jest i taki. Wiecie, ale ważne jest to, abym ja sprawdził swoje serce, abym ja sprawdził swoje życie. Ważne jest to, abym ja zadał sobie pytanie, Boże, jak Ty mnie widzisz? Czy są rzeczy, które właśnie wymieniliśmy? Boże Słowo mówi tutaj o tym, że przyjdą, że w dniach ostatecznych przyjdą trudne czasy. Dlaczego? Dlatego, że ludzie tacy będą. I to jest mowa o ludziach, którzy, trudno nazwać może chrześcijanami, ale ludziach, którzy są gdzieś w kościele, w zborach, na nabożeństwach. Ludzie, którzy mienią się dziećmi żywego Boga. Gdybyśmy dalej czytali, to są ludzie, którzy nie wytrzymują próby wiary. To jest mowa o ludziach wierzących. To jest mowa o ludziach, którzy poznali w jakiś sposób żywego Boga. To jest mowa o ludziach, którzy oddali w sposób świadomy swoje życie i swoje serce. I Boże Słowo przestrzega mnie i mówi: Alek, popatrz na swoje życie. I zadaj sobie pytanie, czy czasami gdzieś w twoim życiu nie zostały właśnie te takie małe rzeczy, które powodują, że nie do końca pragniesz być tej boskiej natury. Że powodują, że nie do końca możesz być do końca uczestnikiem boskiej natury. Drodzy bracia, drogie siostry, co zrobić, aby to zwyciężyć w swoim życiu? Co zrobić, aby być uczestnikiem boskiej natury? Wróćmy do drugiego listu Piotra, tego pierwszego rozdziału. I może przeczytajmy, powtórzmy ten trzeci i czwarty werset i będziemy czytać dalej. Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności. Przez poznanie tego, który nas powołał, przez własną chwałę i cnotę, przez które darowane nam zostały drogie i największe obietnice, abyście przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, uniknąwszy skażenia, jakie ma na tym świecie, jakie na tym świecie pociąga za sobą pożądliwość. Drodzy bracia, drogie siostry, to jest część, którą wykonał Pan Bóg. To jest część, którą Pan Bóg poprzez swojego Syna Jezusa Chrystusa dał Tobie i mi. Drogie i największe obietnice. To jest to, abyś był uczestnikiem boskiej natury i abyś uniknął skażenia, jakie ma na tym świecie, jakie na tym świecie pociąga za sobą pożądliwość. Pan Bóg chce ciebie i mnie ochronić przed pożądliwością. Pan Bóg chce ciebie i mnie ochronić przed grzechem. Pan Bóg chce ciebie i mnie, abyśmy stali się właśnie, abyśmy my stali się uczestnikami boskiej natury, boskiego charakteru, charakteru Jezusa Chrystusa. I Boże Słowo mówi, On zrobił wszystko, abyśmy tak żyli, abyśmy byli prawdziwie uczestnikami Jego natury. No Boże Słowo nas naucza dalej i pokazuje, co ja powinienem zrobić w swoim życiu, co ja powinienem uczynić. I Boże Słowo mówi tak. I właśnie dlatego dołóżcie wszelkich starań i uzupełniajcie waszą wiarę cnotą, cnotę poznaniem, poznanie powściągliwością, powściągliwość wytrwaniem, wytrwanie pobożnością, pobożność braterstwem, braterstwo miłością. I to jest moje zadanie. To jest nasze zadanie w naszym życiu, abyśmy, bracie, żyli, abyśmy pragnęli tego, abyśmy rozwijali się w Bożej łasce i w Bożej miłości. Boże Słowo mówi, dołóżcie wszelkich starań. Zróbcie wszystko, Nie spróbujcie, a Boże Słowo mówi, zróbcie wszystko, abyście uzupełnili waszą wiarę cnotą, poznaniem, powściągliwością, wytrwaniem, pobożnością, braterstwem i miłością. I Boże Słowo mówi dalej tak. Jeśli je bowiem posiadacie i one się pomnażają, to nie dopuszczą do tego, abyście byli bezczynni i bezużyteczni w poznaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Drodzy bracia, drogie siostry, to jest droga do poznania naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bardzo często nie chcę być uczestnikiem Bożej natury albo mam problem z tym, żeby poddać się pod Bożą naturę, dlatego że do końca nie poznałem mojego Pana. Do końca nie poznałem Jego miłości. Do końca nie poznałem Jego łaski. Do końca nie poznałem Jego mocy. Do końca nie poznałem Jego świętości, Jego doskonałości, po prostu Jego piękności. Dlaczego? Dlatego, że brakuje mi miłości do Niego. A Boże Słowo mówi, że kiedy wejdę na tą drogę, kiedy będę to czynił w swoim życiu, będę, kiedy będę starał się, będę, kiedy będę się rozwijał w tym życiu duchowym, Boże Słowo mówi, że nie będę bezczynny i bezużyteczny w poznaniu Pana mojego, który umarł za mnie i przelał swoją krew drogocenną. I Boże Słowo mówi dalej tak. Kto zaś ich nie ma, ten jest ślepy, krótkowzroczny i zapomniał, że został oczyszczony z dawniejszych swoich grzechów. Myślę, że nikt nie chce być tak określony przez Boże Słowo. Ślepy, krótkowzroczny i zapomniał, i ten, który zapomniał o tym, że przebaczone mu były grzechy. Myślę, że każdy z nas nie chciałby, aby Pan Jezus powiedział to o mnie czy o was. Dlatego Boże Słowo mówi, dlatego bracia i dodam siostry, tym bardziej dołóżcie starań, aby swoje powołanie i wybranie umocnić. Czyniąc to bowiem, nigdy się nie potkniecie. W ten sposób będziecie mieli szeroko otwarte wejście do wiekuistego Królestwa Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Chwała naszemu Bogu, drodzy bracia, drogie siostry. To jest największy cel Boga, to, abyś ty i ja, abyśmy byli w Królestwie Bożym. Boże Słowo nam pokazuje pewną drogę, pewien schemat, pewną filozofię życia ludzi, którzy chcą, aby wejść tam, do nieba. Drodzy bracia, drogie siostry, korzystając z tego, że akurat, jeżeli Pan Bóg pozwoli, będziemy wracać dzisiaj z rodziną już do domu, życzyć wam Bożego błogosławieństwa w tym nowym roku. Życzę, żeby to Boże Słowo spełniło się w waszym życiu. Życzę wam, żeby w waszych rodzinach, w waszych domach, aby ono się spełniło, abyście szli tą drogą Jezusa Chrystusa. Abyście wzrastali właśnie w tych rzeczach, których sobie przeczytaliśmy. Nie w tych, które są zapisane w drugim liście do Tymoteusza, które przeczytaliśmy, no w tych, które apostoł Piotr albo Duch Święty przez apostoła Piotra pisze do nas. Czyń tak, postępuj tak, żyj tak, a nie zawiedziesz się. A przed tobą będzie otwarta brama Szeroko, abyś mógł wejść i tam z Nim zamieszkać. I to jest moje życzenie dla was, drodzy bracia, drogie siostry, aby was Bóg błogosławił, wzmacniał, dawał siły, abyście szli właśnie tą drogą Jezusa Chrystusa. A kiedy przyjdzie On, albo skończy się może bieg waszego życia na tej ziemi, abyście mogli spotkać się z naszym Panem Jezusem Chrystusem. Niech was wszystkich Pan Bóg błogosławi i prowadzi. My uklękniemy przed Bożym Majestatem i podziękujmy Mu za Jego wielką łaskę, za Jego wielką miłość. Amen.